Witajcie, drodzy widzowie, z tej strony Borsuk, a to jest taki krótki audiolog, w którym wam chcę zakomunikować, że wyjeżdżam na wakacje i jak to oglądacie, to pewnie gdzieś łażę po górach albo coś. No i słuchajcie, dzisiaj już jest sobota, tak, a normalnie byłby payday, ale dzisiaj już nie będzie paydaya i nie będzie żadnych filmów przez następne jakieś półtora tygodnia. No niestety przepraszam was za to, ale też muszę czasem odpocząć, nie? Wiecie, możecie w tym czasie nadrobić zaległości, jeśli jakieś macie na moim kanale. No i tyle właściwie, to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Więc wyczekujcie też mnie za tam ponad tydzień. I trzymajcie się, bo to by było na tyle. Nie rozrabiać mi tutaj pod moją nieobecność. No to na razie, pa pa.